Czy jeżeli nie masz pieniędzy, to będziesz gorszym graczem w Stumble Guys? To brzmi naprawdę okropnie, ale dzisiaj udowodnimy, że chyba jest to prawda. Jeżeli nie masz pieniędzy, to tej mapy w Stumble Guys nie przejdziesz, a przynajmniej tak twierdzi jej twórca. Widzowie, to jest szalenie nieuczciwe, ale dzisiaj zobaczymy, czy jest to prawda. Popatrzcie na to, nie da się tutaj wskoczyć. Natomiast używając emotki piłki, czy zrobimy to? Oj, no dobrze, drugie podejście, robimy sobie tak? No tak, faktycznie, z emotką piłki jest to możliwe. Niesamowicie ciekawie wygląda ten projekt, bo jeszcze nigdy nie graliśmy takiej mapki pay to win. Popatrzcie na to! Oczywiście, totalny szacunek dla twórcy tej mapy. Ja mam tylko po prostu bekę, że naprawdę trzeba mieć kasę, aby to przejść XD. No nie mów, że na przykład tutaj nie doskoczysz bez emotki piłki. O wow, koleś stworzył naprawdę potwora. Koleś stworzył coś, że serio trzeba mieć tą emotkę. Co ty mówisz? A tu na przykład to co ja niby mam zrobić? Jak ja niby mam to przejść, Zostaliśmy strollowani. Okej, okej. No nie mów, że na przykład tutaj też nie Wow, wszystko trzeba robić przy pomocy piłki do siatkówki. Niesamowite. Słuchajcie, niesamowite, ale zarazem przekozackie moim zdaniem, bo serio? Bo naprawdę, słuchajcie, takiego projektu to ja nie widziałem. Dobra, kolejne podejście, słuchajcie. A może bym właśnie sobie tak o, stanął bez żadnych emotek? Tutaj bym sobie zrobił to w ten sposób. No i dobra, słuchajcie. Jedyne, co mi się nie podoba, to że tam chyba musimy pójść, bo tu są dwie Dobra, są, słuchajcie, tutaj dwie mety, prawda? Okej, i zobaczę. O kurde, o kurde, o kurde, ale mnie tutaj zacięło. Zobaczymy, słuchajcie, czy właśnie idąc tą metą... Co? Czy w ogóle gdzieś przejdziemy, słuchajcie? Okej, zobaczmy. Dobra, wyłączam sobie tą emotkę i teraz tak. Pojedyncze, słuchajcie, spacje i... No ej, dziwnie się jakby spowalnia na tych klockach. Natomiast słuchajcie, no niestety, to był fake. Więc pójdźmy, słuchajcie, właśnie tą trasą numero dos! Numero dos! Dobra, i po! Też fake. No to teraz pytanie, jak ja mam się tam wrócić, jeżeli ja mam tutaj checkpoint? Człowieku, czy ja naprawdę muszę teraz znowu wskoczyć na tą windę, tak jakby, i teraz muszę tak jakby wrócić tutaj, teraz muszę pójść tędy, XD! Chcesz dołączyć do tych widzów, żebym miał ciebie w znajomych? Zostaw suba, a następnie wejdź do sklepu i raz na 2 tygodnie wpisuj kod twórcy Abra, to jest ABRA, tylko 4 litery. I powiedz swoim znajomym o kodzie Abra. Przecież ja będę miał tu zawsze już checkpoint. Ej, ale ma ktoś pomysł, jak ja mam tutaj na przykład to przejść? Bo to jest, słuchajcie, ciekawe, że to nas tak odpycha. Może tu jest, słuchajcie, jakaś Aha, jednak nie ma trampoliny. A ja mam checkpoint znowu tutaj. Wow, nieźle on to wykminił. Szalona mapa na gruby portfel. Natomiast co tutaj, słuchajcie, mam zrobić? No podejrzewam, że, słuchajcie, mam zrobić jedno. Ajajaj, chyba naprawdę mamy coś takiego zrobić. A specjalnie, słuchajcie, tutaj właśnie jest to coś, żebyśmy my nie wiedzieli...
Nie wiedzieli, w którym momencie wyskoczyć. Cwany ten twórca mapy. Wow, serio gruby projekt, naprawdę gruby. Chciałbym, słuchajcie, wiedzieć, gdzie się jakby to kończy. Dobra, robię tak. Oj, prawie. Jeszcze dalej, słuchajcie, musimy być. Jeszcze da... No już się nie da dalej. Nie da się, nie da się. Aż stwierdziłem, że się cofnę tutaj, słuchajcie, i zobaczę, bo to mi jakoś dziwnie, dziwnie nie pasuje. Nie wiem, gdzie trzeba skoczyć. Nie da się. Naprawdę, zrobiłem, ile się da, ale przejście musiało być w innym miejscu. No dobra, Abra Beast. Ta mapeczka wygląda na stosunkowo długą, ale stosunkowo łatwą, więc zobaczmy, czy faktycznie tak będzie. Może się okazać, że wcale nie będzie długa, będzie krótka i okaże się, że wcale nie jest łatwa, tylko jest trudna. Okej, na tym się chyba da stać. Dobrze pamiętam, dobrze pamiętam. Okej, tutaj trzeba będzie właśnie jakoś... Ty, a to trochę daleko! To już jest... No właśnie! Na emotkę piłki do siatkówki! Pay to win! Po raz kolejny przed nami! Niesamowite! No dobra, robię sobie tutaj siatkówkę. Oj, oj, ale też raz się zatrzyma jeszcze. Naprawdę bez pieniędzy to jest nie do przejścia. Dziwne. Naprawdę, słuchajcie, to się robi coraz bardziej dziwne. Ale spróbujmy jeszcze, słuchajcie, raz. No może, słuchajcie, bez tej emotki piłki do siatkówki. Jakbym stanął tutaj, słuchajcie, i odpowiednio dobrze skoczył, okej. Okej, ledwo, naprawdę ledwo, ale się udało. Więc jest spoko. Natomiast tutaj... Oj, tu nie wiem. No bo albo tu jest, słuchajcie, coś nie tak, albo trzeba będzie, słuchajcie, zrobić inaczej. Trzeba będzie wskoczyć właśnie tutaj. Tu się zatrzymać emotką. O, dobra, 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 dobra. Okej. Tutaj sobie na tym stanąć, tutaj sobie pójść na to. No i teraz, słuchajcie, pytanie, co dalej, bo są takie odległości, że ja nie wiem, słuchajcie, gdzie mam stanąć, a gdzie nie. Mogę spróbować tutaj, okej, ale gdzie dalej, słuchajcie? No co, że jakoś bokiem? No to nie ma opcji, aby, słuchajcie, to przejść w ogóle w jakikolwiek sposób. Oj, to się robi, słuchajcie, dość mocno cwane. Czy ja mogę na przykład... Nie, no to mnie spali. To już widzę, że to mnie, słuchajcie, spali. No chyba, żebym stanął, słuchajcie, sobie tutaj. O kurde. Okej. Okej. Ej, dobra, to jest porąbana mapa, słuchajcie, jednak. Serio? Byłem, słuchajcie, blisko, ale teraz przynajmniej mogę, słuchajcie, trochę mniej asekuracyjnie grać, bo przynajmniej wiem, że tutaj, słuchajcie, jest checkpoint, czyli tak, robimy sobie tutaj... Serio? Dobra, znowu jestem tutaj i znowu nie chciałbym, słuchajcie, oberwać w jakiś głupi sposób, prawda? Więc zrobimy tak, okej, dobra, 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 dobra i jedziemy dalej. Ej, ciekawie, błagam, żeby tu był checkpoint, bo to był trudny fragment, słuchajcie. To był naprawdę niezamiły fragment. A jeżeli doskwierają ci upały na co dzień, to wpadaj na www.abra.yt po kozacką czapkę z daszkiem Abra Team! Z możliwością regulacji, żeby pasowało na każdą głowę. Tutaj, słuchajcie, no to też nie jest taki zamiły fragment, taki wiecie, że tutaj jeden piksel i ty spadasz, to może być mocno niewdzięczne. Okej, jestem tutaj, słuchajcie, tu się zatrzymam już emotką. Wejdę sobie tutaj, ej, to mógł być naprawdę jeden z trudniejszych fragmentów, a jakoś całkiem spoko to przeszliśmy. Dobra, tutaj nie wiem akurat, przez to, że te bloki są bardzo zepsute, te reflektory są strasznie zepsute, nie wiem, w którym momencie, słuchajcie, jakby tu będzie dziura, a w którym nie, więc zróbmy tak, to nas wybije w ten...
Aha, chyba miałem tam stanąć, słuchajcie, na tej ścianie tak jakby. Dobra, okej. Ej, całkiem fajna mapka, ale... A tu zrobiłem coś źle. No panie władzo, proszę mi przytoczyć paragraf. To było, słuchajcie, nie za miłe, powiem szczerze. Dobra, czekaj, czekaj, wróćmy sobie tutaj. Dobra, z tego sobie zrobimy tak. Tu nas znowu wybije. Tutaj sobie polecę tak. Okej, okej, okej. I ewidentnie tutaj bez żadnego skakania, bez niczego, bo te kolce są po prostu, słuchajcie, zbagowane, co nie? One są po prostu, słuchajcie, zbagowane i tyle. XD. XD. Ej, dobra, słuchajcie, nigdy w życiu jeszcze nie miałem trampoliny na żadnym odcinku, która byłaby jak podłoga, która by nie odbijała niczego. Fajny item, naprawdę fajny item i szacunek za to. Natomiast słuchajcie, ta mapeczka wcale nie wygląda na taką, gdzie potrzebujesz pieniędzy. Na samym początku miałem wrażenie, że właśnie może ta emotka piłki do siatkówki była potrzebna. Ale tutaj nie wydaje się, słuchajcie. No i tutaj patrzcie, co my mamy. Patrzcie, co my mamy. Mamy tutaj zjeżdżalnię wodną Mr. Beast. Aha, okej. Okej, jeszcze raz. No dobra, no dobra. Możemy spróbować jeszcze raz. Tutaj ewidentnie, słuchajcie, trzeba naciskać spację w... Ej, to jest chyba błąd mapy, bo nie chce mi się wierzyć, że koleś specjalnie pomyślał, ej, dobra, tutaj trzeba będzie się podskakiwać. Jakby to jest chyba jakiś błąd tej mapki, ale spokojnie. Dobra. Ej, teraz próbowałem. Znaczy ja nie mówię, że błąd tej jakby twórcy, że twórca zrobił źle, tylko bardziej mam na myśli, że po prostu ta mapka chyba może po zapisaniu się zbagowała, co? Mam inny pomysł. Ja wiem, to jest głupie, ale spróbujmy, słuchajcie, może pójść barierką, bo naprawdę mam wrażenie, że to jakby albo się zepsuło, słuchajcie, albo nie wiem. Ale spróbujmy właśnie tutaj ten fragment przejść barierką i zobaczymy, słuchajcie, bo to ewidentnie nie jest pod spację. Ewidentnie, słuchajcie, to tak nie powinno wyglądać. Dobra, no widzicie, tutaj nagle jakoś wszystko totalnie dobrze śmiga. Okej, lećmy w takim razie dalej i słuchajcie, tu już za sekundę będziemy mieli metę. Dobra, dawaj, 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 wariacie, dawaj, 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 dawaj. Tutaj mamy, słuchajcie, sterowiec. Okej, nawet nie za chwilę metę. Ty, to jest jakaś kosmicznie długa mapa. Ja nie wiem, czy w ogóle się tutaj wyrobimy z czasem, jak tak dalej pójdzie. Okej, może ona jest tak, słuchajcie, wyliczona. No właśnie. Ona jest wyliczona bez failu. Swoją drogą, widzowie. Super koło szczęścia, tak. Na podbudowanie humoru. Żebyście wy mieli teraz lepszy humor, kiedy widzicie, że ja nie trafiam kompletnie nic. Ale to, co jest fajne, to popatrzcie. Tutaj mamy mityczną skórkę Disc Diva za 640 klejnotów, więc ja bardzo chętnie to powinę. Nie wiedziałem po prostu, że nie mam tej skórki. Ej.
Ej, kliknąłem wyposaż. No nie mów, że ja ją miałem wcześniej. Czekaj, miałem czy nie, bo teraz się pogubiłem. Dawaj misję. No dobrze, to jest mapeczka, która podobno wymaga minimum 300 IQ, aby móc ją przejść. Uwzględniając to, że ja mam ze 2 IQ, to możemy mieć małe tarapaty. Jest tutaj, słuchajcie, trampolinka, prawda? Skaczę sobie na tą trampolinę. Okej, widzimy, że to nie działa. Spoko, przynajmniej tyle dobrego. To jeszcze jedną rzecz zróbmy taką małą. Okej, nie działa. No to przynajmniej wiemy, dobrze. Tutaj mamy, słuchajcie, metę pod nami. Mamy tutaj różne trampoliny i słuchajcie, jak to zrobić? Okej, ta trampolina jest bardzo, bardzo silna. Ja jedyne, czego się boję, to że słuchajcie, ta mapka to jest jeden wielki troll i tak naprawdę ona wcale nie jest jakaś mega trudna do przejścia. No to jeżeli ja mam 2 IQ i to przeszedłem, no to mamy problem. Nie wiem, jak to skomentować. Okej, ta mapeczka, słuchajcie, wygląda na jakąś totalnie porąbaną. Nie wiem, o co w tym chodzi, ale ona jest chyba mocno przekminiona, mam wrażenie. Zobaczmy, słuchajcie, o co w tym wszystkim chodzi. Czy to w ogóle jest checkpoint? Bo to trochę tak wygląda, jakby to był checkpoint. Okej, jednak nie wiem. Jednak naprawdę nie... Ej, co to jest za mapa? Ale to ładnie wygląda. No, mi się to osobiście podoba. Tylko że słuchajcie, to będzie chyba ciężkie stosunkowo do przejścia, żeby zatrzymać się na tamtej platformie. Nie wiem, słuchajcie, O wow, spróbujemy, słuchajcie, zaraz to ogarnąć. Czekaj, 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 czekaj. Zrobimy inaczej. Zrobimy, słuchajcie, o, dawaj tutaj, dawaj tutaj. Dawaj teraz właśnie, o, tu się pokręcimy, pokręcimy, pokręcimy. Wejdziemy sobie teraz na to. Ej, ej, to jest chyba trochę zbagowana mapa, mam wrażenie, panie centralny władco, co? Okej, ogarnąłem, ogarnąłem. Tam faktycznie był bug, ale dało się to tak ugryźć, że przechodzisz dalej. I w sumie spoko. W sumie całkiem git, całkiem git, całkiem git, dobra. Okej. Jednak nie git. No nie, no nie, każ mi kolejny raz, bo to... O! Dobra, dobra, zróbmy to inaczej. Spróbujmy polecieć od razu na te czerwone klocki, a to jest realne, słuchajcie, chyba. A, to nie jest realne niestety, słuchajcie, bo musimy najpierw użyć trampoliny. Najpierw, słuchajcie, musimy skoczyć z trampoliny na drugą trampolinę. Ej, bardzo fajna mapa. Bardzo fajna, naprawdę, słuchajcie, fajnie, śmiesznie przekminiona. Dobra, czekajcie, tu się musimy zastanowić. Okej, nie wiem, czy to jest checkpoint, czy nie, ale zróbmy jakoś tak. Teraz chyba po prostu musimy wejść na ten sterowiec, nie widzę innej możliwości, bo... No bo gdzie? Na tą armatę, no to przecież ta armata wiadomo, że się zepsuje. O kurde. O kurde. O kurde. Czekaj, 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 czekaj. Tutaj skaczę sobie z tego na to. I to już jest meta, prawda? Ale jeszcze chciałbym stanąć na tym, zobaczyć, czy to ma jakiś, słuchajcie, sens, czy to nas jakoś właśnie wywali do góry, nie? To jest chyba nieaktywny, to chyba miał być robot. Okej, to po prostu ma chyba wyglądać jak robot, ale ej, naprawdę miła mapa. No dobra, ta mapeczka, słuchajcie, jest Dziwna, słuchajcie, nie wiem, na którą metę nawet, słuchajcie, mam próbować iść, bo tych met jest tutaj strasznie dużo. Dobra, może spróbujmy sobie zacząć w ogóle stąd, co nie? No bo tak, dobra, odhaczmy każdą metę, bo nie wiemy naprawdę, która będzie dobra. Czy lewa, czy prawa, czy jakaś lejna, co? Ej, ja się nawet... Wow, no to niezłe Stumble Guys. Uwielbiamy tego wirusa. Możliwy problem, no nie wiem, czy możliwy, tylko chyba jest. A oni się jeszcze zastanawiają. Dobra, lecę tędy po raz kolejny. Teraz tak, podejdę sobie tutaj, tu spróbuję skoczyć, dobra, tu idziemy sobie tak. Okej. Wiemy, że ta meta jest fejkowa i tak też podejrzewaliśmy. No chyba nikt z was nie myślał, że to będzie akurat ta poprawna meta. Tam jest, słuchajcie, jakaś jedna meta i nie wiem, czy właśnie te grzybki nie powodują czegoś takiego, żebym właśnie... Nie, nie powiedziałbym. One są dość niskimi grzybkami, czyli one chyba nam roboty zrobić nie zrobią. No chyba, że ten, słuchajcie, może jest jakiś taki, nie wiem, wybitny? Nie wiem. Słuchajcie, dobra, spróbujmy. Okej. Nie, też nie. Też nie wybija on jakoś, słuchajcie, niesamowicie. Jest tutaj, słuchajcie, trampoliniarz. No dobra, no to przejdźmy tą mapę tak jak, słuchajcie, trzeba po prostu, czyli pójdźmy sobie tędy. Tu jest w ogóle napis Abra. Całkiem ciekawie zrobione, bo takiego grubego napisu Abra to ja jeszcze nie miałem. Tam jest A, B, teraz stoję na R i tutaj, słuchajcie, jest znowu A. Fajnie to jest wykminione, naprawdę, słuchajcie, całkiem fajne. A wy pamiętajcie, żeby wpisywać kod ABRA, dokładnie tak. O, teraz może trochę bardziej to widać, dokładnie tak. Wpisujcie kod ABRA w sklepie. A ja tutaj, słuchajcie, lecę sobie w ten sposób. A co zrobiłem niby źle? Co, że na kolejny mam na kafelek pójść? Okej. Okej, ale faktycznie, co teraz? Co niby teraz? No dobra, to jeszcze inaczej musimy zrobić, słuchajcie. Chyba tą trampolinką jakoś musimy na te wyższe, wiecie? Dobra, to chwila, to zrobimy to. Uda się. No, co? Jeszcze, słuchajcie, raz. No, nie, dobra, nie rozumiem. A staram się zrozumieć, naprawdę. Naprawdę się staram. Dobra, zrobimy tak, zrobimy tak. Okej. Dobra, nie wiem, czy to nie jest właśnie mapka pay to win, bo bez emotki piłki do siatkówki, czy byśmy byli w ogóle w stanie to przejść? Nie jestem przekonany. No ale dobra, słuchajcie, mamy przejście dalej i tylko to nas, słuchajcie, teraz interesuje. Nie wiem, w którym miejscu będzie tutaj checkpoint, ale liczę na to, że, słuchajcie, może gdzieś niedaleko, albo że po prostu już jest za nami, co nie? No bo kurczę, teraz, słuchajcie, to jest bardzo dobre pytanie. To powinien być checkpoint, albo to powinien być checkpoint. Lewo, prawo, lewo, prawo. Dobra, chodźmy najpierw w lewo po prostu. Chodźmy i odhaczmy. Może to będzie meta, a może, słuchajcie, to będzie fake? Okej, przynajmniej nam się udało.